Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Miło mi jest Was powitać w odcinku z podsumowaniem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jeśli chodzi o kosmetyki wysokopółkowe. Przygotowałam dla Was zestawienie absolutnie takich moich top dwudziestu kosmetyków. Większość na pewno doskonale znacie i widzieliście je na moim kanale nieraz, więc to będzie tylko takie potwierdzenie tego, że te kosmetyki naprawdę warto kupić. Postanowiłam, że zrobię podział na dwa odcinki, na kosmetyki budżetowe, drogeryjne lub polskich marek, które są w bardziej przyzwoitych cenach, i na kosmetyki, które są drogie, ale to zestawienie tych dwudziestu kosmetyków, które dla Was dzisiaj przygotowałam, uważam, że jest warte każdej ceny. I z tych kosmetyków na ten moment nie wyobrażam sobie zrezygnować. Oczywiście wiecie, czasem pora-, pojawia się na rynku coś, co chcemy przetestować, coś nowego. Okazuje się, że na przykład taki kosmetyk nam dużo bardziej pasuje. Niemniej jednak na ten moment te kosmetyki sprawdzają mi się świetnie albo w kosmetyczce, albo w kuferku i nie wyobrażam sobie po prostu bez nich życia, więc przygotowałam Wam takie dw-, top dwadzieścia w pigułce wysokopółkowych kosmetyków, które poleciłabym nawet wrogowi. Zapraszam Was serdecznie na oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o kciukach, o komentarzach, o subskrypcjach mojego kanału. I jeszcze tak tylko wspomnę na początku, że odcinek z budżetową wersją na pewno też wkrótce pojawi się na moim kanale, więc nie zapomnijcie o wciśnięciu dzwoneczka, aby być z moimi treściami na bieżąco. Zaczynamy! Zaczniemy sobie od podkładów i ja tutaj nie będę się jakoś super rozgadywać. Każdy z tych podkładów widzieliście już na moim kanale, w związku z czym wiecie, jak wyglądają na skórze, jakie mają wykończenie, więc w skrócie Wam o nich opowiem. I są to cztery podkłady, po które najchętniej, e, sięgam w chwili obecnej. Dużo przewinęło się u mnie także podkładów, tintów, produktów mniej kryjących, rozświetlających z drogerii i takie, e, kosmetyki też pojawią się na pewno w odcinku z kosmetykami budżetowymi. Zacznijmy od podkładu, który testowałam właściwie prawie od kiedy się pojawił na rynku i jest to Too Faced Born This Way Soft Matte Oil Control Foundation dwadzieścia cztery Wear z kwasem hialuronowym. Podkład, który ma dawać według producenta lekką formułę, dwadzieścia cztery godziny wygładzenia, ma być odporny na ścieranie i na pot, ma dawać dwunastogodzinne nawilżenie i nie wchodzić w załamania, w zmarszczki. I powiem Wam szczerze, że tak jak ja mam suchą skórę, tak ten podkład naprawdę uwielbiam. Problem jest tylko taki, że ten podkład oksyduje. Ja w Sephorze swatchowałam chyba wszystkie z tych jaśniejszych możliwych i ten podkład niestety i tak wypada dosyć ciemno, więc obecnie podkłady, jakie kolory mam z niego, to Swan, Almond i Light Beige. I uważam, że te trzy kolory fajnie się uzupełniają. Taki najbardziej kolor, który aktualnie do mnie pasuje, to właśnie Almond. Na początku kupiłam sobie Light Beige i on dosyć mocno oksyduje, tak więc tutaj no, musicie to mieć na uwadze, jeśli zamawiacie ten podkład przez internet, bo to jest jego ogromna wada. Natomiast więcej wad Tak szczerze mówiąc, nie ma. Ten podkład jest absolutnie doskonały, oprócz tego świetnie się utrzymuje, na której klientce bym go nie użyła, to fantastycznie wygląda, klientki są zadowolone. Mam dużo zaufanych, stałych klientek, którym na przykład nakładałam ten podkład pierwszy raz i są bardzo, bardzo zadowolone. I jego cena przede wszystkim też jest atrakcyjna, bo to jest bez zniżki dwieście piętnaście złotych, więc uważam, że jak za podkład wysokopółkowy o takiej jakości jest naprawdę świetny. Tutaj opinia jednej z moich klientek, że podkład fajnie wyrównuje kolory skóry, matuje, utrzymuje się perfekcyjnie przez cały dzień, aż do rana, a do tego nie ściąga i nie daje takiej tapety, mówiąc w cudzysłowie, jak podkład Estée Lauder Double Wear. Także uważam, że naprawdę warto kupić do przetestowania sobie jakąś jedną sztukę i zawiesić oko na tym podkładzie, jeśli macie zwłaszcza skórę mieszaną lub tłustą. Miałam się nie rozgadywać, ale się rozgadałam, bo uwielbiam ten podkład. Drugi podkład, którym warto się również zainteresować, to podkład Valentino. Jest to jeden z moich ulubionych podkładów, których zdenkowałam zdecydowanie najwięcej w tym roku. Podkład, który ma lekkie wykończenie, rozświetlone, ale przy tym doskonałe krycie i fantastycznie się utrzymuje przez cały dzień. Tutaj również był komplementowany przez wiele moich klientek, fantastycznie wygładza, pięknie wygląda na twarzy. Mam go zresztą dzisiaj i odcinek z tym makijażem już na kanale widzieliście, także odsyłam Was, jeśli jeszcze ktoś nie widział, marką Valentino. Uwielbiam ten podkład i naprawdę jest cudowny. Minusem jest tutaj jedynie pojemność, ponieważ producent postanowił odjąć pięć mililitrów od takiej standardowej pojemności podkładów, bo zazwyczaj mamy trzydzieści mililitrów. Widzę, że te marki wysokopółkowe trochę zmniejszają pojemność wraz ze wzrostem ceny, co mnie niestety martwi. Natomiast tutaj też piękne opakowanie, no i podkład uważam, że jest warty tej ceny, którą trzeba za niego zapłacić. Trzeci podkład to podkład w sticku i jedyny taki, który się pojawi w tym zestawieniu i jedyny, który tak naprawdę mnie urzekł w tym roku. Jest to podkład Dior Forever Skin Perfect. Jest to podkład oczywiście w sticku, ja mam go w odcieniu dwa N i tutaj absolutnie daje fantastyczne wykończenie. Nie wiem, czy odcinek już z marką Dior się na kanale pojawił, ale będzie makijaż jedną marką Dior i tam na pewno będę go używać. Uwielbiam ten podkład, jest przepiękny, super wygląda, idealny też na wyjazdy, bo konsystencja jest w sticku, więc jeśli coś miałoby Wam wycieknąć, to Wam nie wycieknie. Też fajny właśnie, jeśli macie tylko podróż z bagażem podręcznym, ponieważ nie jest to płyn, tylko właśnie stick. Fantastyczny podkład i jedynym minusem znowu, jaki mamy w tym podkładzie, jest to, że bardzo szybko się kończy. Ja go używam właściwie od grudnia, no i zobaczcie, zostało go bardzo mało. Nie było go raczej dużo więcej, ale jest bardzo mało wydajny. Na pełną cenę na pewno jest to bardzo, bardzo drogi produkt, najdroższy podkład, jaki posiadam w swojej kolekcji, ponieważ szybko się zużywa, jest mało wydajny. Polecam po prostu polować na ten podkład na promocji, jest super. I ostatni podkład to podkład, który testowałam w ostatnim czasie i zapowiada się absolutnie fantastycznie dla skór tłustych, dla skór mieszanych. I mowa tutaj o Dolce i Gabbana. Absolutnie ten podkład mnie zachwycił. Jest to podkład, który e, daje Bardzo duże krycie, efekt takiej porcelanowej skóry, takiej wygładzonej jak u laleczki. Podkład się fantastycznie utrzymuje, długo trzyma mat. Testowałam go już na klientkach, na modelkach i bez zarzutu tutaj e, nigdy nie miałam żadnej reklamacji. Natomiast e, uważam, że nie nadaje się do skóry suchej. Jednak lubię, jak jest takie delikatne odbicie światła, jak na przykład właśnie w tym podkładzie Too Faced. One się zdecydowanie tym różnią, że ta formuła tego podkładu jest taka bardziej dająca takie mokre wykończenie, mimo tego, że ten podkład jest zastygający i matujący, a ten daje już taki pełny mat, więc tutaj zdecydowanie ten podkład polecam dla skór mieszanych i dla skór tłustych. I jak już jesteśmy przy skórze, to przejdźmy do konturowania na mokro. Przygotowałam um, dwa róże i dwa bronzery, które mnie urzekły absolutnie w tym roku. Przede wszystkim zaczniemy sobie od różów i pierwszy róż wysokopółkowy, który pokochałam i kupiłam sobie taki kolorowy, koralowy odcień. Używałam go latem, wiosną. Jest to róż Giorgio Armani Luminous Silk, rozświetlający róż w przepięknym brzoskwiniowym odcieniu. Na razie tego różu nie używam, używałam go właśnie w tym okresie wiosenno-letnim i też na pewno wrócę do niego właśnie w tym okresie, ponieważ jest to róż, który właśnie ma taki kolor dla mnie wiosenny. W okresie zimowym wolę zdecydowanie ciemniejsze róże, więc trzymam go sobie po prostu na lato i na wiosnę. Jak widzicie, zużyłam tutaj przez ten okres tak mniej więcej pół opakowania, więc spokojnie jeszcze tego różu mam bardzo dużo. Bardzo wydajny też produkt, fajny pigment, ładne wykończenie, takie rozświetlające na skórze. Serdecznie polecam, są też ciemniejsze kolory, jeśli ktoś ma ochotę sobie przetestować teraz jesienią, to myślę też znajdzie coś dla siebie. Natomiast jeśli chodzi o taki jesienny odcień, to ja skusiłam się jakiś czas temu na róż od Yves Saint Laurent i moje odkrycie zdecydowanie przede wszystkim pojemność. Tutaj jest, uwaga, piętnaście mililitrów, bardzo duża, w porów- a zobaczmy, ile ma ten od Giorgio Armani. Jeśli chodzi o odcień pięćdziesiąt i pół, bo Wam nie powiedziałam. I róż ma też dwanaście mililitrów, więc też jest całkiem sporo od Armaniego. Natomiast Yves Saint Laurent ma piętnaście mililitrów. Ja mam go w odcieniu pięćdziesiąt jeden z tego co pamiętam. Tutaj niestety na tej butelce nie jest nic napisane i on jest, ja już Wam go nieraz pokazywałam, w takim jesiennym po prostu wiśniowym odcieniu. Pigment przy pierwszym razie mnie po prostu pokonał, gdy aplikowałam ten róż, więc polecam ostrożnie. Pigment jest naprawdę bardzo, bardzo mocny i ten róż również będzie bardzo, bardzo wydajny, także na własny użytek starczy Wam na pewno na dwa sezony e, takie jesienno-zimowe, jeśli lubicie ciemniejsze kolory. Jeśli chodzi o e, bronzery, to przygotowałam dla Was dwa bronzery. Jeden produkt to właściwie serum bronzer Makeup by Mario, bardzo delikatny, e, fantastyczna kore-, em, konsystencja, bardzo lekka, właśnie delikatnie takiego serum, Ale z kolorem. To jest produkt, którego można używać również na całą twarz. Mam tutaj zarówno pompkę i aplikator, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Jeśli lubicie e, korzystać z aplikatora, to spokojnie możecie korzystać sobie z aplikatora. Jeśli lubicie aplikować produkt bezpośrednio z aplikatora, używać go na własny użytek, też jest tutaj taka możliwość. Bronzer jest bardzo lekki, daje przepiękne, rozświetlone wykończenie i myślę, że tak też może wyglądać na całej twarzy. W ten sposób go nie testowałam, ponieważ ja mam odcień medium e, i nie próbowałam w sumie, ale może spróbuję pewnego razu zobaczyć, jak wygląda właśnie nałożony na całą twarz. Myślę, że może wyglądać przepięknie i na pewno też tak go będę testować w miesiącach letnich, także to jest absolutne cudo i odkrycie w mojej kosmetyczce. Ta marka Makeup by Mario jakoś specjalnie mi nie przyciąga, mam tak podobnie jak z Makiem, że jest mi trochę obojętna, aż wstyd się przyznać, i lubię paletę cieni i paleta mi się super sprawdza, jedna, druga, natomiast z produktów do konturowania nie korzystałam i zamierzam poszerzyć swoją kolekcję, bo ten super mi się sprawdził. Kolejny bronzer wysokopółkowy to e, oczywiście Christian Dior i tutaj bronzer w sticku i w porównaniu do e, podkładu dużo wolniej się zużywa tego bronzera, zużyłam minimalną ilość, a mam go dużo dłużej niż podkład, więc tutaj widać, że jednak tego podkładu, no wiadomo, używamy więcej. Powinno być zdecydowanie podkładu więcej w opakowaniu. Bronzer super, kolor medium znowu zero trzy, jestem jakoś tak po środku, neutralny, fajny, delikatnie w ciepłą stronę, bardzo fajnie się rozciera, łatwa aplikacja, cena uważam, że jest tutaj adekwatna do ilości produktu i tego, jak on jest wydajny, bo bronzer naprawdę starczy na mega długi czas, na własny użytek. Znowu mamy produkt w sticku, więc w przypadku jakiejś podróży yy, też się fajnie tutaj taki produkt sprawdzi. Ja doceniam to ostatnio, jak byłam w Londynie, zabrałam sobie właśnie te dwa produkty. Bez problemu przewiozłam je, nie musiałam, wiecie, pakować ich osobno do woreczka. Mam nadzieję, że z tej serii pojawi się wkrótce róż, ponieważ brakuje mi takiego produktu od Diora. Chyba nie ma nic do konturowania na mokro, jeśli chodzi o Dior, także liczę na to, że w tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym ta kolekcja do konturowania produktów od Diora się poszerzy. Produkty do twarzy jeszcze jeden przygotowałam i to już widzieliście oczywiście sto razy. Jest to korektor od Valentino. Nie każdemu musi on pasować, na pewno nie nada się dla osób, które potrzebują mocnego krycia. Jest to korektor, po który najchętniej sięgałam na swój własny użytek. Daje przepiękne rozświetlenie, delikatne wykończenie, nie podkreśla zmarszczek, nie wchodzi jak w jakieś załamania. I jeśli jesteście osobami, które nie potrzebują mocnego krycia lub po prostu nie lubią mocnego krycia, wolą delikatniejsze krycie kosztem lekkości produktu, no to to jest zdecydowanie korektor, który Wam polecam. Pojemność jest tutaj sześć i pół mililitra, ale ja używam go właściwie od maja i fantastycznie mi się ten korektor sprawdzał, także będę używać do denka i już mam w kolejce następny ten korektor. Kolejny korektor, do którego wróciłam na własny użytek po jakimś czasie, od rozpoczęcia użytkowania, bo już dawno używałam na klientkach. Jest to korektor NARS w odcieniu creme brulee, delikatnie taki wpadający w brzoskwinie, w róż. Bardzo fajnie neutralizuje cienie pod oczami. Też jest to korektor, który ma doskonałe krycie, ale przy tym jest lekki i znowu matujący, więc jeśli jesteście osobami, które potrzebują, nie lubią rozświetlenia, potrzebują też mocnego krycia, to jest też doskonały korektor jako baza pod cienie. Uwielbiam go również tak używać. Kupiłam go kilka miesięcy temu, bardzo też wydajny produkt w słoiczku, więc super sprawa zarówno na własny użytek, jak i do używania na klientkach. To jest kolejny mój top produkt wysokopółkowy z tego zestawienia. I jesteśmy już na półmetku, a jak jesteśmy na półmetku, to przejdźmy powoli do produktów do wykończenia makijażu. Jedyny produkt taki, jedyna mgiełka, właściwie taki produkt trochę pielęgnacyjny, jaka będzie w tym zestawieniu, to mgiełka od Glory Sip, arbuzowa. Kocham ją. Takie dwie duże już zużyłam na klientkach. Pierwszą kupiłam sobie w Dubaju, jak jeszcze marka Glory Sip nie była dostępna w Polsce. Zapach jest obłędny, aż sobie jej użyję. Do plusów tej mgiełki, co mogę zaliczyć, to przede wszystkim ten atomizer, który faktycznie wypuszcza mgiełkę, a nie wypuszcza, wiecie, takich dużych kropli, których nienawidzę, które później osiadają na makijażu. No i tutaj ostatnio kupiłam sobie w zestawie właśnie takim świątecznym, była mniejsza pojemność i to jest taka fajna pojemność, ile tu jest mililitrów, trzydzieści mililitrów też można zabrać sobie właśnie gdzieś na jakiś wyjazd, także ja kocham tę mgiełkę, uwielbiam jej używać i z niej nie zrezygnuję, bo jest fantastyczna i też ma przepiękny zapach. Latem to w ogóle jest super, fajnie odświeża, nawilża. Ten zapach arbuzowy jest absolutnie przepiękny. I jeśli chodzi o makijaż twarzy, to przygotowałam produkty do wykończenia twarzy, moje ulubione. Przede wszystkim jak zwykle będę tutaj nudna. Będą to palety od Hourglass i dwie palety moje ulubione w tym roku, więc ym, oczywiście Meduza już tutaj prawie wykończona. Zostało jeszcze trochę różów, rozświetlaczy i odrobina tego jasnego pudru, troszkę więcej tego ciemnego bronzera już dawno nie ma. I czego nie rozumiem właśnie, że w tych paletach y, właśnie zamiast na przykład dwóch bronzerów y, często są trzy róże. Tutaj akurat mamy dwa, ale zamiast dwóch pudrów wolałabym na przykład dwa, dwa bronzery. Myślę, że zużyję ją do dna na pewno. Jest na wykończeniu, ale jeszcze, jeszcze z niej korzystam. I druga paleta, której używam na własny użytek, to jest Oko z tegorocznej kolekcji. Tutaj korzystam absolutnie ze wszystkich produktów, także palety Hourglass polecam zawsze. One mi się zawsze sprawdzają i w sumie żałuję, że nie kupiłam w tym roku Lotusa, bo on aż taki ciemny nie był. Właśnie później jak przyszło mi oko, przyszedł mi wąż, węża od razu sprzedałam, bo mm, zamawiałam paletę z zagranicy i on od razu się okazał, że jest po prostu zbyt jasny. Natomiast żałuję trochę Lotusa, że jednak go nie mam. Może jeszcze gdzieś uda mi się go dorwać. Na razie używam oka i jestem bardzo zadowolona z tej palety. Kolejny produkt to rozświetlacz, rozświetlaczy czwórka od Diora. Absolutnie fenomenalny produkt w moim kuferku znowuż, bardzo rzadko używam go na sobie. Ostatnio kupiłam tę paletkę siostrze, jestem ciekawa, czy jej używa, aż muszę się podpytać.
I najrzadziej używam w sumie tego różowego, ale dla mnie to jest najlepsze zestawienie kolorystyczne. Jest to czwórka Rose Gold. Uwielbiam tę paletkę. Te trzy odcienie zazwyczaj mieszam ze sobą, dają przepiękne rozświetlenie, takie po prostu mega eleganckie. I też co lubię w tych paletach, że jest takie minimalistyczne opakowanie. Do, odnośnie tych opakowań były podzielone opinie tej ym, właśnie linii Backstage, że są tandety plastikowe i tak dalej, ale pokażcie mi plastik z drogerii, który po roku użytkowania będzie wyglądał właśnie tak, czyli nie będzie starty napis, nie odpadną zawiasy, nic się tutaj nie połamie. No szczerze mówiąc nie znam takiego produktu, bo wszystko się zazwyczaj psuje, także tutaj już jak Dior wszedł w taką oprawę graficz-, graficzną plastiku, to przynajmniej robi to porządnie i nic się tutaj nie rozwala, więc nie wstyd później wyciągać takich kosmetyków, na przykład przy klientkach. Róż, w którym absolutnie się zakochałam, kupiłam go w marcu w Dubaju. Jest to róż od Valentino. Bardzo rzadko pokazuję Wam pojedyncze róże i w sumie rzadko kupuję takie pojedyncze, bo zdecydowanie jak mam wybór, to wolę oczywiście palety, takie jak Hourglass. Po prostu jest to dla mnie bardziej praktyczne, gdzieś wyjeżdżam, czy łapię taką paletę przy nagraniu odcinka, nie muszę szukać dziesięciu produktów. Jak robię jakiś podstawowy dzienny makijaż, jest to też szybkie. Natomiast ten róż jest tak piękny, że absolutnie nie mogłam sobie odmówić tego, żeby nie pokazać go w dzisiejszym zestawieniu. Różowy, wpadający w koral z delikatną poświatą, absolutnie przepiękny róż i mega wydajny. Też starczy Wam na pewno na długi czas użytkowania. E, uwielbiam ten kolor i w sumie to jest chyba taki najpiękniejszy kolor według mnie z tych różów od Valentino. Jakość jest super, pigment ekstra, wykończenie, czegoż chcieć więcej. Rzadko pokazuję rozświetlacze wysokopółkowe osobno, bo zazwyczaj też korzystam z jakichś palet albo drogeryjnych. No i tutaj mam rozświetlacz od Valentino. Jest to rozświetlacz Eye to Cheek, a właściwie Eye and Cheek, tutaj mają na myśli róż, ale nie jest to róż, tylko jest to rozświetlacz odcień sześćset. Przepiękny rozświetlacz, właśnie też pokazuję go w odcinku Valentino. No i ja się w nim absolutnie po tym odcinku, po nagraniu tego odcinka zakochałam, więc to jest top produkt, który mega mi się podoba i na pewno zostanie ze mną w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Opakowanie jest przeboskie. Nie wiem, czy to jest limitowana kolekcja, być może to jest nowa kolekcja i mam nadzieję, że pojawi się w polskiej Sephorze. Uważam, że taki rozświetlacz przepięknie przyozdobi każdą toaletkę fanki makijażu, czy też będzie przepięknie wyglądał w kuferku i ja zamierzam go właśnie do kuferka włączyć. No to musicie przyznać, że robi wrażenie i jest warte każdych pieniędzy. Nie pamiętam, ile zapłaciłam za ten rozświetlacz, wydaje mi się, że około czterdzieści funtów, trzydzieści dziewięć, kosztował mniej więcej dwieście złotych i mega mi się podoba, bardzo go lubię. Jest to zdecydowanie e, odkrycie końcówki roku. Rozświetlacz, jak widzicie, wygląda przepięknie, daje przepiękną taflę Jeśli będziecie miały ochotę zapolować na nowe cacko do Waszej kosmetyczki, to serdecznie Wam ten rozświetlacz polecam. Przechodzimy do ust i do kredek. I pierwsze odkrycie moje w tym sezonie to jest to kredka Endless Cacao od Make Up For Ever. To jest już moja druga sztuka, niestety pierwszą gdzieś zapodziałam, ale dosyć sporo już jej tam zużyłam. Także i tak była końcówka bardzo wydajna, przepiękny, chłodny odcień. Mam ją też dzisiaj na ustach, idealnie się nadaje do obrysowania ust, przepięknie wygląda z pomadkami cieplejszymi, chłodniejszymi, z błyszczykami. Idealny odcień, takiego właśnie szukałam przez dłuższy czas i cieszę się, że nareszcie znalazłam i bardzo serdecznie Wam tę kredkę polecam. Również do oczu też się świetnie sprawdzi, to jest multifunkcyjna kredka. I druga kredka, a właściwie konturówka, to też moje odkrycie, konturówka od Lizy, Lisy Eldridge. Jest to odcień zero N w takim nudziakowym odcieniu. Przepiękny odcień takiego brązu z domieszką delikatnie różu, cielisty. Naprawdę super, idealnie się rozprowadza, bardzo fajna konsystencja. Dosyć twarda kredka, ale podczas aplikacji bardzo ładnie sunie po ustach i jest wrażenie takiego komfortowego, jest takie komfortowe uczucie, długo się utrzymuje na ustach i ten odcień zero N jest absolutnie obłędny. Nieskromnym zdaniem powiem, że tutaj chyba wybrałam najładniejszy odcień, najbardziej mi się on podobał. Zależało mi właśnie na takim nudziaku i jest to nowa chyba moja ulubiona konturówka. Nawet nie wiem, czy ten odcień mi się bardziej nie podoba niż Iconic Nude od Charlotte Tilbury. I ostatnie produkty to będą produkty do ust i tutaj zdecydowanie moją ulubioną pomadką na własny użytek była pomadka od Diora i to jest pomadka Dior Addict, odcień czterysta osiemnaście beige, nawilżająca. Tutaj opakowanie mam nieco starte, ponieważ to już jest moja druga sztuka. Ja kupiłam sobie po prostu refill i można przełożyć do opakowania, więc to jest fajne właśnie też w Diorze, że możecie spokojnie sobie taki wkład wymienny kupić. Jeśli chodzi o odcień, to jest taki właśnie beżowy, też myślę, że fajnie będzie z tą kredką się zgrywał. Pomadka jest nawilżająca, daje przepiękne wykończenie na ustach, przepięknie pachnie, bardzo komfortowo się ją nosi, fajnie nawilża usta. Ja lubię produkty Diora do ust, ponieważ uważam, że one są warte tej ceny, mają super wykończenie, bardzo fajne kolory możecie dostać, takie jak z innych pomadek nie będziecie, nie dostaniecie. No i też bardzo fajnie się utrzymują na ustach i jak już mowa o utrzymywaniu na ustach, o trwałości, to tutaj bezsprzecznie moją ukochaną pomadką Diora w tym roku zostaje Dior Rouge. Jest to pomadka, która ma takie welwetowe wykończenie, jest matowa, ale daje właśnie uczucie takiego welwetu na ustach. No i potwierdzenie tutaj też, bo wprowadziłam tę pomadkę do swojego kuferka, też potwierdzenie moich stałych klientek, które miały tę pomadkę na ustach, że pomadka fantastycznie się utrzymuje mimo jedzenia i picia. I ostatnio Wam to pokazywałam już chyba w moich top dziesięciu produktach, także powtarzam się, ale jak robimy już takie zestawienie całego roku, no to chcę, żebyście wiedziały, że faktycznie te produkty, to ja ich używam i je uwielbiam i mam ochotę na inne kolory z tej pomadki, ale to muszę sobie stacjonarnie zobaczyć, bo też mam czterysetkę, ona jest taka bardziej czekoladowa, no i ten kolor jest troszeczkę zbyt ciemny, jak mam być szczera, bardziej zdecydowanie podoba mi się yy, ta trzysetka.
Także super pomadki i naprawdę mega Wam polecam. Jeśli uda się Wam upolować z jakąś fajną zniżką, to naprawdę bardzo, bardzo polecam. Na plus zdecydowanie jeszcze jest opakowanie, które jest mega eleganckie, ciężkie, przepięknie będzie zdobić Waszą kosmetyczkę. Jeśli chodzi o puder, to ja na sobie nie używam wysokopółkowych pudrów, yy, używam ich tylko na klientkach. U mnie jest jeden stały ulubiony puder, który najbardziej lubię, natomiast na klientkach najlepiej sprawdza mi się Huda Beauty, matujący, wygładzający puder i tutaj, yy, to jest, i tutaj już jest kolejne opakowanie, w którym niewiele zostało, nowe, zakupione na Black Friday, czeka na otwarcie. Tych pudrów, szczerze mówiąc, nie wiem ile zużyłam, chyba tego nie zliczę, także jeśli macie skórę tłustą, mieszaną, albo jeśli lubicie przy suchej skórze takie wygładzone pory, wygładzoną skórę, też rozjaśnioną okolicę pod oczami, czy fajnie podkreślone konturowanie, no to serdecznie Wam polecam odcień Pound Cake. Puder też do tego przepięknie pachnie, bardzo lubię ten zapach i zawsze klientki zwracają uwagę na ten zapach. No i bardzo fajnie wygładza, także każda klientka, której poleciłam, to przesiada się z Laury Mercier właśnie na puder Huda Beauty. I o czym jeszcze należy wspomnieć, że mimo swojej ceny wyjściowej, czyli dwieście złotych, ten puder ma aż dwadzieścia gramów, więc jest to bardzo, bardzo duża pojemność. Sprawdzajcie też pojemności, bo czasem się wydaje, że produkt wysokopółkowy jest drogi, a gdy sprawdzicie sobie z produktem drogeryjnym, okazuje się, że jest go parę razy mniej w opakowaniu i tak naprawdę wychodzi jeszcze drożej niż ten wysokopółkowy. Taki puder jak kupicie, starczy Wam na własny użytek na bardzo, bardzo długi czas. Ja Wam serdecznie polecam ten puder Huda Beauty, jest absolutnie, jest absolutnie fantastyczny. I ostatni produkt to będzie kredka do oczu i jest to kredka czekoladowa w takim chłodniejszym odcieniu Valentino. Jest to kredka Colorgraph Brown Fondue. Także super kredka z delikatnym brokatem, temperowana, więc też starczy Wam na dłuższy czas. Bardzo kremowa, bardzo ładnie się rozprowadza. Z drugiej strony pędzelek, który świetnie ją rozciera, także też fantastyczna kredka, którą bardzo, bardzo Wam polecam. Myślę, że warto się zainteresować, też oprawa graficzna jest tutaj super. I też ja szukałam długo takiej kredki z brokatem, która nie byłaby w aż takim ciepłym odcieniu. Miałam wcześniej ale taką grubą kredkę, którą też można było jako, na, jako cień nakładać Bobbi Brown i ja gdzieś ją mam dalej na dole szafy, ale ona już ma chyba z pięć lat, więc też raczej już muszę ją wyrzucić. I fajnie, że udało mi się znaleźć właśnie tę kredkę od Valentino, bo uważam, że jest świetna. Na linię wodną też się fantastycznie sprawdza, nic się nie ściera, także serdecznie Wam ją polecam. I to by było na tyle, jeśli chodzi o moje top dwadzieścia kosmetyków wysokopółkowych, które naprawdę serdecznie z całego serca Wam polecam. Jedne testowałam już bardzo długo, od początku, od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, drugie kupiłam gdzieś w połowie, a kolejne kupiłam lub testowałam pod koniec tego roku, ale po tych testach i po użyciu ich kilka razy pomiędzy nagraniem odcinków już Wam mogę powiedzieć, że jestem absolutnie zachwycona tymi kosmetykami.
i po prostu będę z nich z chęcią korzystać. Część na pewno w przyszłym roku wprowadzę też do kuferka, tak jak na przykład podkład od Dolce i Gabbana. Potrzebuję też coś nowego, fajnego w kuferku. No i myślę, że będę z tych kosmetyków nadal z chęcią korzystać i oczywiście będę je Wam pokazywać w różnych konfiguracjach w makijażach tutaj u mnie na kanale. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Piszcie koniecznie, jakie były Wasze ulubione wysokopółkowe kosmetyki w tym roku, co fajnego odkryłyście, jestem bardzo ciekawa. No i oczywiście wkrótce odcinek z taką budżetową opcją, na którą myślę, że też wiele z Was czeka. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. Pa, pa!